There is no better moment in time to make your own personal breakthrough.
Nie ma lepszego momentu na osobisty przełom.
Everything that was happening in the world for the last few years literally brought up to the surface everything that is ready to be healed, everything that was keeping you stuck in any area of your life.
Wszystko, co działo się na świecie w ciągu ostatnich kilku lat, dosłownie wydobyło na powierzchnię to, co jest gotowe do uzdrowienia. Wszystko, co sprawiło, że utknęłaś w dowolnym obszarze swojego życia, a teraz masz okazję, aby w końcu przyjrzeć się temu i dokonać przeglądu i zdecydować, co zamierzasz zatrzymać, co uzdrowić, a co uwolnić z wdzięcznością względem swojej przeszłości, aby móc wykorzystać tę nową energię, która jest uwalniana przez ten proces i stworzyć życie, którego pragniesz.
Now it's the opportunity to finally look into that and make an inventory and decide what you are going to keep and what you're going to heal and what you're going to release with gratitude towards your past, so that you can use this new energy that is being released through that process and create the life that you want. Where your body is constantly telling you a story about your life.
Twoje ciało nieustannie opowiada ci historię o twoim życiu.
It's constantly trying to remind you that you need to change something, that you're carrying something that you don't have to carry anymore, that you can live that life that you secretly wish for.
Nieustannie próbuje ci przypomnieć, że musisz coś zmienić, że nosisz coś, czego nie musisz już dźwigać, że możesz żyć życiem, o którym skrycie marzysz.
Your body is constantly trying to help you.
Twoje ciało nieustannie próbuje ci pomóc.
All the beautiful techniques that we use, meditations and everything else that helps us get in contact with ourselves and then to become aware of our true nature, are helping us remember that we are whole all the time.
Wszystkie te wspaniałe techniki, których używamy, medytacje i wszystko inne, co pomaga nam nawiązać kontakt z samym sobą, a tym samym uświadomić sobie naszą prawdziwą naturę, są pomocne w przypomnieniu sobie, że przez cały czas jesteśmy całością. Nie jesteś tutaj, aby podjąć decyzję. Już ją podjąłeś.
So that you might understand what might be holding you back.
Jesteś tu, aby zrozumieć, co może cię powstrzymywać. Jesteś tu, aby zrozumieć, dlaczego.
That is the gift that I want to give you through this course.
To jest dar, który pragnę ci dać poprzez ten kurs.
Not only that you'll have a lot of video materials, audio materials, meditations, exercises, various tools and techniques that you'll be able to use and take with you in your life, but also we'll have live question and answer calls where you'll be able to ask me your questions and I'll be able to tailor my answer towards your needs.
Nie chodzi tylko o to, że otrzymasz wiele materiałów wideo, audio, medytacji, ćwiczeń, różnorodnych narzędzi i technik, które będziesz mógł wykorzystać w swoim życiu. Ale również będziemy prowadzić rozmowy na żywo, podczas których będziesz mógł zadać mi swoje pytania, a ja będę mogła dostosować swoją odpowiedź do twoich potrzeb. Podróż zaczyna się od ciebie. Zrób krok.
You will have actually gems in your hands.
Będziesz miał w rękach prawdziwe klejnoty, klucze, które otworzą wszystkie drzwi, które chcesz otworzyć.
You will have the keys that open all the doors that you want to open.
Znajdź drogę, która cię przybliży.
I'm ready to use this opportunity, to use this moment in time to start living the life that you want.
Czy jesteś gotowy wykorzystać tę okazję, wykorzystać tę chwilę w czasie, aby zacząć żyć życiem, jakiego pragniesz? Droga do siebie prowadzi przez siebie. Kurs pełen cudów, trwała zmiana, szansa, holistyczna podróż, która poprowadzi cię z powrotem do twojego prawdziwego ja.
Let's begin.
Zaczynamy!
Nie przegap tej wyjątkowej okazji. Kliknij link pod filmem, by dokonać darmowej rejestracji.